Jesteśmy w Krakowie, na Cracovii. Podobno zrobiła się moda na ten klub, więc przyjechaliśmy to sprawdzić. No i co? Wspaniała atmosfera, oprawa, pirotechnika, gastronomia. Co jeszcze?
No sprawdzimy dzisiaj wszystko, sprawdzimy klimat na Cracovii, przeciwnik zacny Lechia Gdańsk, wiadomo, że kibice obu klubów nie darzą się zbytnio sympatią, więc będzie gorąco, będzie gorący doping, także lecimy, drodzy widzowie.
Właśnie. Sprawdźcie to, łapka w górę, bang!
3 sierpnia 2025, cześć, Maciek Szcześniewski, witam Was na Ligowcu. Dzisiaj gościmy na Ekstraklasie, stadion Józefa Piłsudskiego, ulica Kałuży, już za półtorej godziny Cracovia zmierzy się z Lechią Gdańsk. No i już jest z nami Kamil Jagodyński, przedstawiciel Biura Prasowego Cracovii.
Siemka. Siemka, siemka, chodźcie, chodźcie z nami, coś wam postaram się pokazać ciekawego, myślę. Możemy zacząć w sumie od tej strefy, w której jesteśmy, bo to jest też rzecz, znaczy względnie nowa, bo zaczęła się, w zasadzie teraz trochę zabrzmi jak taki propagandzista Kim Jong-una, ale z przyjściem nowego prezesa, w sensie odkąd pracuje tu prezes Mateusz Dróżdż, to jego jedną z pierwszych rzeczy, którą zarządził, było to właśnie, żeby ubogacić dzień meczowy. Tak, teraz wam pokażemy, tutaj mamy recepcję VIP i trybunę, która od tego roku, od pierwszego meczu w tym roku, na meczu z Rakowem Częstochowa w pierwszej kolejce wiosennej poprzedniego sezonu tutaj oficjalnie dostała na imię profesora Janusza Filipiaka. Tutaj właśnie macie to, jak się nazywa, to jest taka też mała część muzealna. No oczywiście wiadomo, że chcemy docelowo, żeby to muzeum było dużo większe.
Bo można tu kupić naprawdę wszystko.
Tak.
Nawet biżuterię, bardzo ładną de facto.
Masz tutaj też część właśnie taki kącik poświęcony profesorowi. Tutaj osiągnięciom hokeju jest, jakbyś ktoś zastanawiał się, jak wygląda puchar za Mistrzostwo Polski hokeistów, to wygląda właśnie tak. <laughs>
No bardzo ładnie to wygląda. Wszystko to wygląda naprawdę super. A możemy te puchary pokazać?
Tak, właśnie przejdziemy sobie do części muzealnej. Tu mamy nasze ostatnie duże sukcesy. Możemy pokazać, zacznijmy może od tego. Jest to właśnie Puchar Polski, Super Puchar Polski. Puchar Polski jest repliką ufundowaną przez Stowarzyszenie Cracovia Old School. Zresztą, tak jak mówiłeś, też byłeś w kontakcie z jednym z jego przedstawicieli, czyli z Tomaszem Siemieńcem. I oczywiście na czele z, oprócz Mistrzostw Polski, na czele z Pucharem Kontynentalnym, czyli trofeum, jakby to przełożyć na piłkę, coś a la Liga Europy piłkarska.
No super to wygląda, naprawdę.
Tak, że
Bardzo, bardzo okazale. A tutaj Park Gier Cracovia wojenny.
tak, jest, tak wyglądał właśnie Stadion Cracovii okolice mniej więcej 100 lat temu, bo też Stadion Cracovii jest najstarszym w Polsce, stojącym nieprzerwanie w jednym miejscu. Oczywiście wiadomo, był remontowany i odnawiany. W obecnej formie tutaj jest od roku 2010, ale jako obiekt jest jeden z najstarszych w Polsce, no jeden z najstarszych ogólnie w Europie i na świecie, stojący nieprzerwanie w tym samym miejscu. No i tutaj są wszystkie różne wycinki z całej naszej bogatej historii.
No ciężko to wszystko nawet zliczyć i zaobserwować tak, że tak powiem, partykularnie, bo tutaj świeci po oczach po prostu. Puchary, ale to są takie kielichy stare, wiesz o co chodzi.
Tak, to są też z czasów jeszcze wielosekcyjnej Cracovii, tak, bo też trzeba, to też ciekawostka, może tu nie wszyscy wiedzą, że jedną z nie licząc hokeja, to też bardzo utytułowaną sekcją Cracovii była piłka ręczna kobiet.
Przedwojennych. No super to wygląda, naprawdę można tutaj się poczuć bardzo tak historycznie i tutaj oczywiście przebitki
Tak, dobra.
Zdjęcia z papieżem, który wiadomo był kibicem pasów.
Tak, jak tutaj ostatnio mieliśmy wizytę przed meczem Legend Polska-Brazylia, kadra Brazylii tutaj przyjechała, to był kącik, który ich zainteresował najbardziej, ze względu oczywiście na papieża, a jedna z żon piłkarza zapytała mnie, czy to jest kajak, którym pływał papież.
Dzień dobry, pani rzecznik. Dzień dobry. Dzień dobry, Ligowiec wita i dziękuję za pomoc bardzo. Dzień dobry, tam gdzieś na X-ie się gdzieś tam przycięliśmy. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Salę konferencyjną, nasze zaplecze medialne. Tu nasz Robert Wideowiec zrobił taką piękny kolaż z wszystkich proporcji naszych meczowych. On się będzie rozrastał. Są i obecni przedstawiciele Ekstraklasy i ci już niestety byli, ale być może niedługo powracający. Też takie właśnie historyczne obrazki różne z naszej historii, z wielu sekcji, też ta drużyna szczypiornistek, o której mówiłem. Takie kadry z praktycznie no całej tej ponad już blisko 120-letniej historii. No to jest dla nas ważny sezon, ważny rok obecnie, no bo 120-lecie. Trafiliście na super mecz, no bo mamy komplet publiczności, sold out, mam nadzieję, że nie ostatni w tym sezonie. I to jest coś, co chciałem podkreślić i tutaj dać wielkie uznanie dla wszystkich naszych kibiców, bo to jest w dużej mierze oczywiście nasza praca, ale w dużej mierze, albo w większej mierze przede wszystkim ich oddolna inicjatywa tego, że oni postanowili wziąć sprawę w swoje ręce.
Kiełbaska, tak? Okej. No, jak można zobaczyć, o, no ładnie to wygląda. Ulala, no pięknie, pięknie. Ile taka kiełbaska? 20. Okej, to z bułeczką, z czymś takim, tak? Okej. Okej. To jest bardzo fajny patent, bo można sobie zaczekać na mecz na ławce rezerwowych, słuchajcie. A to już akcja, o której mówił Kamil, a więc były zawodnik Cracovii Mirosław Czowilo przyjechał tutaj na stadion przy ulicy Kałuży, spotkać się z kibicami, poprzywijać piątki, odnowić relacje, bo też to jego odejście z pasów nie było w najlepszej atmosferze. No i fajnie, że marketing Cracovii buduje taką więź właśnie z zawodnikami, którzy nawet odeszli z klubu, a myślę, że miło kibice wspominają Miro Czowilo. Jest z nami Tomasz Siemieniec, były zawodnik Cracovii, także były kierownik zespołu Cracovii. Cześć Tomek.
Cześć, hej.
Obecnie jesteś członkiem, czy też jednym z założycieli, tak? Stowarzyszenia.
Jestem prezesem Stowarzyszenia Cracovia Old School.
Prezesem, tak. Cracovia Old School. Jesteśmy tutaj przy pomniku Józefa Kałuży. Opowiedz w ogóle, czym zajmuje się Cracovia Old School i jaka akcja w najbliższym czasie?
Kibice Cracovii wiedzą, Cracovia Old School się zajmuje historią i pamięcią o historii Cracovii. Organizujemy zbiórkę na renowację naszej legendy, renowację grobu naszej legendy Józefa Kałuży. Serdecznie zapraszam do mediów społecznościowych Cracovii Old School, Facebook, strona Twitter. Dowiedzcie się, zbieramy pieniążki, żeby ten grób odnowić, wyciąć drzewa. To jest nasza legenda i to jest kropla naszej pamięci.
Melduję się również ja pod sektora rodzinnego Cracovii. Na razie w pierwszej połowie problemy z zaparkowaniem samochodu, więc na styk zdążyłem, ominął mnie początek, ale Maciek dostarczył. No więc ja skupię się na tym, jaka atmosfera dzisiaj jest na stadionie. Słuchajcie, pojawiła się sektorówka, niemalże na cały sektor, pasiasta z napisem Cracovia. Natomiast no, spekulujemy tutaj z redaktorem Szcześniewskim, czy zostanie odpalone piro. Jak się sektorówka pojawia, no to zazwyczaj później pojawia się piro. To jest jak wiecie, błysk przed grzmotem. Słuchajcie, coś mi mówi, że te dwie ekipy po meczu na orężadę razem nie pójdą. A może się na grilla umówią, kto wie.
Że używanie środków pirotechnicznych na stadionie jest zabronione. Wiąże się to nie tylko z surowymi konsekwencjami dla ludzi, którzy jej używają. Na klub również może zostać nałożona wysoka grzywna.
Biało-czerwona ściana kibiców za moimi plecami, no a po drugiej stronie efektowna oprawa. Doczekaliśmy się, Piro. No i to jest właśnie to, to jest właśnie Ekstraklasa w swoim prime, Ekstraklasa w najlepszym wydaniu. Dzieje się na trybunach, dzieje... To się nazywa mieć wyczucie czasu. Ależ to ryknęło, ależ to huknęło tutaj za mną te wszystkie sektory dookoła. Gdy tylko padła bramka dla Cracovii. Coś niesamowitego robi nam się mecz, nie tylko na trybunach, ale też na murawie. To jest Ekstraklasa w swoim prime, a za mną sektor rodziny i to też jest budujące, że ten sektor rodziny jest pełny, że tutaj pełno jest małych dzieciaczków, które nie siedzą teraz w domu, nie grają w Minecrafta, nie zamulają na internecie, tylko są tutaj na stadionie, zaangażowane w doping, robiące atmosferę, bębniące na swoich bębnach. To też jest piękne, że ta polska piłka przyciąga coraz bardziej młodzież i tych dzieciaków na tych wszystkich stadionach jest coraz więcej. A my idziemy dalej delektować się tym spotkaniem, bo tu się dzieje tyle, że jak tylko próbuję coś nagrać, to zaraz muszę przerywać, bo coś się dzieje, albo akcja, albo oprawa, albo coś jeszcze innego. Zostawcie łapkę w górę. Co tutaj mamy? Tradycyjna polska kiełbasa i napój.
No czekaj, bo chcę sosy nałożyć.
A, dobra, dobra. Smaży się pięknie, skwierczy, oj, oj, oj. Prawdziwe drewno, słuchajcie, opalane drewnem, nie ma lipy. Najlepsze w Krakowie? Jest gięta. 33 zł, tak? Nie.
Nie, 23 za sztukę, nie?
23.
Czyli łącznie 46 zł za dwa takie sztagany. No, sosiki do wyboru, można sobie nalać obficie, także bardzo fajnie.
Długo się zastanawia, jak na warze normalnie sędzia, tak się zastanawia, zastanawia. <laughs> I co to będzie?
To, że jest czosnkowy, ja jestem fanem czosnkowego, więc bardzo lubię.
No właśnie nie często się zdarza.
Nie, dobre jest.
Musztardka, ketchup.
Nie jest taka spalona, tylko... No co, no myślę, że można pochwalić, no naprawdę.
Na 10 punktów ile dajesz?
Kurde, to muszę jeszcze skosztować to z pieczonym.
To jeszcze sobie pojedz. To ja też sobie skosztuję.
Jeszcze. O, kapie tłuszczyk.
Zobacz. Myślę, że tak, bo to było top. Tak wygląda kiełbaska.
Doceniam to, że grill opalany drewnem, taki jak powinien być, prawdziwy, jest ok, jest w porządku, jest dobra, dobrze wypieczona, ale tak jeśli chodzi o sam produkt, to no nie jest to 10 na 10.
Jest na drewnie, tak.
Taka tłuściutka jest, o może tak.
Tak.
Ja lubię, jak jest taka mięsna i sucha i doprawiona mocno. Tu jest taka tłuściutka, więc to nie jest tak do końca w moim guście, aczkolwiek 7 na 10 ode mnie na luzie dostaję. Dodatkowy punkcik za ogóreczka musi być, bo to też nie zawsze się zdarza.
8,5, 9 na 10.
O.
Faktycznie trochę więcej tego wypieczenia mi brakuje. Na plus na pewno sosy, ogóreczek, chlebuś i ogólnie grill też dobrej jakości. Kiełbasa też dobrej jakości. Natomiast no trochę tego wypieczenia bym dołożył i faktycznie wolałbym, żeby ona faktycznie była taka troszeczkę bardziej sucha, bardziej spieczona, ale no myślę, że naprawdę jest się czym zadowolić, jest sobie czym pojeść.
Właśnie o to chodzi. O to chodzi w tym wszystkim, co my robimy. Po to tu przychodzimy, dlatego tak kochamy ten sport. Nie zawsze ze względu na to, co dzieje się na boisku. Tam bywa różnie, ale właśnie za tą atmosferę.
Tak jak Kamil mówił, zrobiła się moda na Krakowie, dużo osób, pełny stadion praktycznie. Także no nic, tylko się cieszyć. Bardzo, bardzo się cieszę, że wreszcie tutaj, że tak powiem, udało się ten stadion odwiedzić i mamy vloga z Cracovii.
Dzięki za gościnę Cracovia, łapkę w górę nam zostawcie, jeśli podobał się ten materiał. I co? No i śledźcie nasz kanał, subskrybujcie, bo kolejne vlogi wlatują po prostu jak świeże hot dogi, nie wiem.
Dokładnie. Liga ruszyła na dobre, więc będzie się palić na kanale. Zresztą widzicie, że przybywa subskrypcji, przybywa was też na live'ach, także lecimy dalej, lecimy po 20 koła subów. Rośniemy i rośnić będziemy. Ligowiec, do widzenia, dziękujemy bardzo.